Zadanie 19. Przyprostokątne w trójkącie prostokątnym mają długości 1 oraz pierwiastek z 3. Najmniejszy kąt w tym trójkącie ma miarę. Wykonajmy rysunek. Przyprostokątne oznaczamy przez 1 i przez pierwiastek z 3. Zauważ, że 1 jest mniejsze niż pierwiastek z 3, ponieważ pierwiastek z 3 to jest 1, przecinek, no i pewne cyfry po przecinku. Krótsza przyprostokątna leży naprzeciwko mniejszego kąta, więc szukanym kątem będzie ten oto kąt alfa. Mamy tutaj przyprostokątne, więc możemy skorzystać z tangensa alfa. Tangens alfa jest to stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciwko kąta do przyprostokątnej leżącej przy kącie. Wobec tego jest to 1 przez pierwiastek z 3. Po usunięciu niewymierności otrzymujemy. Teraz szukamy w tablicach matematycznych takiej oto wartości dla tangensa alfa. Sądzę, że taką tabelkę dobrze jednak mieć w pamięci i widzimy, że tangens alfa ma wartość pierwiastek z 3 przez 3 dla kąta 30 stopni. Zaznaczamy punkt B.